Po analizie technologicznego Nasdaqa przyszedł czas na spojrzenie na popularną pięćdziesiątkę, główny indeks, który jest w zainteresowaniu inwestorów. Jeżeli popatrzymy na to, co się działo na S and P pięćset od dwa tysiące osiemnastego roku, osiągnął on ekstrema i minima, wpisując się w klin rozszerzający się, popularnie zwany formacją tuby czy megafonu. I właśnie w okresie przed pandemią mieliśmy atak na historyczne szczyty, po czym w okresie pandemii dwa tysiące dwieście dziewięć sprawdziliśmy te poziomy, które wyglądają na zmianę biegunów. I to całe odbicie marcowe, które mamy, powoli się zaczyna kończyć. Na wykresie dziennym utworzenie historycznych szczytów spowodowało to, że cofnięcie, które obserwowaliśmy, wybiło największy, największą korektę w tym ruchu wzrostowym zapoczątkowanym w marcu tego roku, po tym spadku pandemicznym, i rynek albo utworzył największą korektę w trendzie wzrostowym, albo powstało overbalance i należy spodziewać się spadków na niższe poziomy. Schodząc na interwały jeszcze niższe, czterogodzinne, aktualnie y, popularna pięćsetka spotka, y, tworzyć nam zaczyna coś na kształt albo formacji korekty A B C, albo być może impulsu spadkowego. Przyjrzyjmy się temu z punktu widzenia wsparcia i oporów. To też po wybiciu tej największej korekty w ruchu wzrostowym strefa oporowa, to tak popularna ostatnia linia obrony między popytem a podażą, gdzie w tym momencie rządził, rządziła podaż. Tutaj pojawił się popyt po przetestowaniu i rozbiciu tych szczytów. No i dziewiętnastego reakcja na tym poziomie nie powinna nic dziwić. Ta reakcja kupujących była dość mizerna. Polegała ona tylko i wyłącznie na sprawdzeniu poziomu trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć punktów, gdzie wczorajsza dość mizernie wyglądająca sesja, tak naprawdę za oceanem działo się niewiele, bo wysokie otwarcie, później próba odejścia w górę, no i druga część sesji spadki, spadki do poziomu otwarcia, czyli tutaj ta, ten popyt nie jest specjalnie mocny. Oczywiście zagrożeń mamy dużo. Po pierwsze, yy, patrząc na yy, pat, który panuje, jeżeli chodzi o pakiet stymulacyjny, Prawdopodobnie nie zostanie on uchwalony przed wyborami prezydenckimi. No i same wybory prezydenckie, które niosą dużą niepewność, a jeżeli nie, to już na pewno zwiększoną zmienność na rynku. Zawsze historycznie możemy to obserwować w momencie, im, im, im bliżej zbliżamy się do godziny głosowania, tym większa zmienność na rynkach rośnie. Aktualnie można się spodziewać z powrotem testu trzy tysiące czterysta siedemnaście punktów. No i jest to kluczowe miejsce do tego, czy z tego poziomu zobaczymy trampolinę i odejście z powrotem trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć, co oznaczałoby, że zostajemy na jakiś czas w krótkoterminowym trendzie bocznym, który mówiłby tylko o odpoczynku rynku. Wyjście górą, kolejny target dla byków, okrągły poziom trzy tysiące pięćset punktów. Ale jeżeli przypatrzymy się tutaj od strony falowej, coś dla miłośników może teorii fal Elliotta, to albo mamy do czynienia z falą A trójfalową, trójfalową falą B jako korekta płaska, no i teraz A, B i C i zejście na niższe poziomy, lub jeżeli patrząc na to troszkę inaczej, to być może trójfalowa fala pierwsza, trójfalowa fala druga i teraz należało się spodziewać impulsu jako fala trzecia. To też zejście poniżej trzy tysiące czterysta siedemnaście, ustawiamy alarm pod tym poziomem. Z dużą prawdopodobieństwem będzie można określić, że zejdziemy do testów trzy tysiące trzysta czterdzieści jeden punktów oraz ponownie do okrągłego poziomu trzy tysiące trzysta punktów, skąd po wybiciu ostatniego szczytu przed dołka, yy, ostatniego szczytu przed dołkiem powstał ten cały ruch wzrostowy. Także na ten moment S and P pięćset jest w bardzo ważnym miejscu i jeszcze wspomnieć należy, że jesteśmy w okresie publikacji wyników spółek. Właśnie spółki z S and P pięćset mogą być najbardziej narażone na pokazywanie zarówno dobrych, jak i złych wyników. Spółki takie jak I B M, Apple, Google i Temu podobne spółki, jeszcze dwie, trzy może, stanowią około trzydzieści procent wagi indeksu. Ale masa spółek w indeksie S and P pięćset boryka się z poważnymi trudnościami finansowymi i albo już ogłosiły upadłość i wystąpiły do sądu o możliwość działania w okresie upadłości, albo ich sytuacja finansowa wygląda tak źle, że ta upadłość jest tylko kwestią czasu. To też tu te mieszane wy-, y, należy się spodziewać również bardzo mieszanych wyników właśnie spółek z indeksu S and P pięćset, a szczególnie tej z sektora energetycznego czy sektora bankowego, które dość mocno kuleją. No też podsumowując, albo trampolina w stronę trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć i trzydzieści i trzy tysiące pięćset punktów, byłoby to dobre miejsce do odejścia górą, zejście poniżej, spadki w stronę trzy tysiące trzysta czterdzieści jeden i trzy tysiące trzysta punktów jako najbliższe miejsca docelowe dla obozu niedźwiedzi.